Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przepalamy Toty Messiego na Icon Picka. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, zostawiajcie łapki w górę i napiszcie w komentarzu, czy warto było. No a my startujemy! Okej, widzowie, to jest ten moment, kiedy przepalamy Toty Messiego na Icon Picka. Toty Messi, 231 spotkań zagranych, 118 bramek, 110 asyst. To jest za mało. To jest za mało, żeby mieć zaszczyt grania w takim klubie. Żegnaj Leo, żegnaj Del Piero. <laughs> Nawet Alessandro Del Piero nie zdążył zagrać meczu. To za złotą piłkę. Leo, to za złotą piłkę, którą dostałeś nie słusznie. Żegnaj. Hasta la vista. No i zobaczymy, proszę Państwa, co dostaniemy za przepalanie Leo Messiego Toty. Uwaga! Dobra, zobaczmy zatem, co będzie w pierwszym piku za przepalenie Toty Leo Messiego. Mamy 86 podania, 84 strzały. To nie jest dobry prognostyk. I tu ósemeczka, 8, ojejka, oj, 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 oj. Za przepalenie Toty Messiego w pierwszym piku jest Nakata. Zobaczmy, co będzie w trzecim piku. 84, 7, ojejka. I to tempo może uratować, ale nie uratuje JJ Okocha w trakcie meczu na SPO. To może był dobry, ale nie wiem kiedy. Boże, Japonia, Nigeria. Tak, mam potwierdzenie. Dostałem właśnie od naszego realizatora, że będzie w ciemno wybrany trzeci pik, widzowie, emocje! Tak, tak, tak. No i dobra, jedziemy na środek, klikamy i wybieramy. Nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze tego nie widzieliście, ale zdarzyło się w podobnej sytuacji, że trafiliśmy Pele. No i teraz wybieramy środkowego pika w ciemno, wyłączamy Elgato, wybieramy. Xboxa trochę nie ogarniam, ale mam nadzieję, że damy radę. RT do klubu, to zobaczmy, kto to będzie. 140 monet na koncie. Przepalony Toty Messi. A to wszystko po to, żeby dostać... Właśnie, zacznijmy od Argentyny. Skoro Toty Messi był przepalony, to może być Argentyna. Wiemy, że to nie jest Argentyna, to jest bardzo dobra wiadomość. Udajemy się do Wybrzeża Kości Słoniowej i to nie jest WKS. Ukraina też nie. Walia, Węgry, to jest kolejny krok. Węgry to nie są.
Zatem Walia, Walia też nie. Czy przepalenie Messiego sprawi, że to będzie Szkot? Nie. To ty Messi za Vidicia? Nie. No to Rumunia, potężny Hadzi to nie będzie. Piesek z Rosji żaden to też nie jest. Dobra, Nigeria, no nie może. Chociaż nie, mogła być. Bo mógł być i Medium i Prime Okoczy. No dobra, to Mexico. Mexico też nie. Irlandia po raz pierwszy. Irlandia po raz drugi. Georgie Best jako zmiennik <laughs> dla Toty Messiego, ale okej, jesteśmy i tak wygrani, no bo tam był Nakata i Okocha, a tutaj jest Georgie Best za Toty Messiego, przepalony Toty Messi na Besta. Pierwszy icon pick. I kto przed nami? Kto przed nami? Zobaczmy. Pod pierwszym player piczkiem. 86 podania, 91 strzały. Jest szansa jeszcze na jakiś boom. Jest ósemka. 8, 4. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. No okej, no w wersji Prime. Szkoda, że tak mało tempa. Gdyby miał więcej, no to byłoby okej. Patrzymy, co będzie tutaj. Jest 8, 5, 8, 8 i 90. Nie wiem. Co to za łysa pała? Ty. Łysy, szybki, z dobrymi strzałami. Co? I 90 overall? Henry? Myślicie, że... A faktycznie to może być Henry. Ta, Thierry Henry. No dobra. Thierry Henry, okej, no ten Henry jeszcze do grania, chociaż mi osobiście on tam nie podpasował. Ale do gry będzie lepszy prawdopodobnie niż Dennis. Ale na przepałę już niekoniecznie. No i patrzymy, no Brzuszek wiemy, że zawsze oddaje najlepiej, ale tym razem niestety, niestety najlepsze łakocie zostały już wybrane. Jest Patrick Kluivert. Po prostu, no dobra, skoro Dennis Bergkamp, to Dennis Bergkamp, ale prawdopodobnie pod overall. Proszę Państwa, żarty na bok, leci paczka z ikoną Prime. Paczka z ikoną Prime. I czy to jest to? Jest 90 plus? Jest Hiszpania, to już nie jest to, jest. Ojej, ojej. O, świetna karta to może była, gdyby realnie były odwzorowane statystyki Puyola z rzeczywistej piłki. Natomiast tutaj zostało odwzorowane odklejenie. I leci odważny player pick medium lub prime. Zobaczmy, co się dzieje, to jest nieprawdopodobne.
O, Byniu! Co to jest? No oczywiście bierzemy Vidicia, bo już mamy super napastnika. 93 w składzie, więc Johan no bez sensu. Po co nam drugi dobry napastnik? Tak będziemy mieli Nemanię Vidicia, który śmiało... Wybieramy oczywiście Johana, 91. Taki Johan jest warty. Ja pierdzielę. O jest, ponad 2 miliony końców. A teraz paczka z ikoną Prime. Paczka 90 plus, o jest. Pep Guardiola. No gdybyśmy dali mu jeszcze cień. Jazdeczka. Dobra, leci. Leci kolejny player pick. I zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Co na początek? Co na początek? Ła, 7, 4, 8. O, czekaj. Czekaj, czekaj. 94 obrona. Ale Maldini ma 9. A chociaż nie wiadomo jaka wersja, no właśnie. Czekaj, czekaj. Oj, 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 co to Baresi? Matko Boska. Katastrofa, katastrofa. No dobra, proszę Państwa, leci Icon Pick, Medium lub Prime. Kolejny. Kolejny, kolejny, kolejny i zobaczmy, kto tym razem tutaj zagości. 8, 8, 8 i o, 90. Okej. To jest znak, że może być, o Boże, Lampard. Frank Lampard, widzowie. To nie jest dobra wiadomość dla nas. Natomiast może tutaj 8, 7, 8, 2. Oj, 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 Kaka. Jest znacznie lepiej, ale to ta wersja Kaki. No jeszcze do Totsów da radę, nie? Ale to max do Totsów niestety, czyli no miesiąc z kawałkiem. Ale wiadomo, lepiej niż Frank. No i teraz brzuszek. O, pod brzuszkiem już widzimy, że są dymy. Pod brzuszkiem już są dymy. Dwie 85, jedna 87. Jest dziewiątka. I teraz co my tu mamy za kolory? To będzie Georgie Best? Wszystko na to wskazuje. Georgie Best. Czy nie? Czy to nie Georgie? Nie, co? Czy to będzie Anglik? O nie, Ian Burns! O Boże, już miałem nadzieję, że może Georgie, ale niestety. No to wybór jest dosyć prosty, no bo tak naprawdę tylko i wyłącznie K, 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 gol! Tak, tak, tak. No dobrze, to wybieramy Kakę. Wybieramy Kakę. Proszę Państwa, kolejny Icon Pick Mid lub Prime. No i zobaczmy. No i zobaczmy, co nam się tutaj dzieje. Czy to jest ten moment na totalne oddanie? 8-5. 9-2. Jest dobry znak.
Ale ósemka z przodu. Ojejka, Robin van Persie. A, to nie tak, to nie tak. No dobra. Lecimy dalej. 8, 2, 7, 8. O jest, to nie ma szans. Guardiola jeszcze medium. Guardiolę medium mu dali widzowie, nie? O, no dobra. No i teraz środek. Środkowy player pick. Tak naprawdę w najważniejszej części w brzuszku. O kur... Van der Sar, no ale no co, no do końca gry, nie? Jakby nie patrzeć. No to leci. Leci, leci, leci. Kolejny icon pick. No i zobaczmy, co tym razem. Co tym razem nam się trafi. Jezus Maria, Rui Costa. Rui Costa. To nie jest dobra wiadomość. Zobaczmy dalej. 8-9, ok. 8-6, 8-6. Ej! To mi zajeżdża jakimś Nie, ale Gullit by nie miał takich słabych strzałów. Schweinsteiger, okej. No w tej wersji Prime jest okej, jest do zaakceptowania. Jak zresztą gram midem jest okej. No ten Prime obowiązkowy ci, a nie jazda, nie? Bo te staty ma kosmos na karcie. Ostatni. Nie, to jest bramkarz. Casillas. No dobra, no to prosimy o... Dobra, czyli wybieramy Ikera Casillasa. Zobaczmy. Pierwszy. 90 podania. O Boże, Nazario, Nazario, Nazario! Pytanie, czy będzie 97? Uwaga, chociaż czeka. Co? To nie jest żaden Brazylijczyk. Puskas? Nie no, Puskas chyba. Na moje to jest Puskas. To jest jedyna opcja, że to jest Puskas. Uwaga. Tak, okej, no <laughs> dobra, jest nice, ale nie ukrywam, że w głowie był Pele, był Nazario, ale nie Puskas. No i była nadzieja, że to będzie tak ten Brazylijczyk, ale oczywiście Puskas też jest totalny top, więc tutaj nie narzekamy. 8-3, 9-0. Georgie Best, kurde, co jest grane? O Boże, 9-1, okej.
8-7, już gorzej. I 9-1. Nie, 9-1 nie kojarzę dobrej ikony z 9-1, szczerze. O właśnie. O Jezus Maria. Paul Scholes. Bierzemy Puskasa. Potężny Puskas. Boże, te 90-95 na początku. No myślałem, że to musi być Nazario albo Pele z takimi statystykami. I Puskas 770 tysięcy.